Ale klamot. Czołem wędkarze. Jaram się, bo mamy dzisiaj taką pogodę, jaką na pstrągach bardzo lubię. Nieoczywiste słońce, bo jeszcze jest parę chmurek na niebie. Temperatura zdecydowanie dodatnia, jak widzicie na mojej głowie nie ma już czapki na uszy, tylko elegancka czapka z daszkiem. Zmierzam na pierwsze miejscówki, nie przeciągam. Dzisiaj zaczynam od woblera, potem może jakieś kombinacje z gumami, z jigami. No zobaczymy, nie ma co tracić czasu, bo pogoda naprawdę jest świetna. A już było branie w pierwszym rzucie. W pierwszym rzucie branie. Ksiąłkuć. Zmienię mu na jiga. Potem może jeszcze na obrotówkę. Ale jest klimat, słuchajcie. Trzeci. Piękna ryba. Ależ wyszedł tu spod tego kołka. A chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. Taki czterdziestaczek. No i może to oznaczać, że ruszyły na dobre. W pierwszym rzucie od razu branko. Kilka rzutów później kolejna ryba. To nie taka najmniejsza znowu. Poszedł. A i to była ryba. Ajajajajaj. Ach kurczę, no i... No dzieje się dziś, dzieje się dziś, trzecie branie.
Trzecie branie. No i muszę przyznać, że bardzo podoba mi się to, co się tutaj dzisiaj dzieje. Zrobiłem raptem dwie miejscówki. Od razu miałem kontakt z rybą, ryba się nie wpięła, ale ukuła. Następnie ten czterdziestaczek. No i kolejna ryba nie wpięła się raptem 3 rzuty później, także może to rokować naprawdę bardzo dobrą dniówkę. Tutaj to jest taka płań nawet, bym powiedział, i kawałek takiej dość spokojnej, ale płytkiej wody. Przez okulary wszystko na dnie widać. Będzie trzeba ten odcinek wody zapamiętać pod kątem choćby rójki majowej, bo za plecami jest gdzie się rozmachać. A myślę, tak podskórnie czuję, że one tutaj mogą dawać piękne widowisko, jak się majówka roi. Tutaj ten pstrąg może wyskoczyć z każdego miejsca. Kurczę, no niby woda płytka, ale tutaj zgłębienie, tutaj jakieś kępa roślinności, tam kołek. Także w każdym momencie się można brania spodziewać. Dużo stanowisk, naprawdę dużo stanowisk. <clears throat> No i coś ta aktywność ryb zamilkła trochę. Może to kwestia odcinka, może godziny, może aktywności w tej godzinie. Ale od dłuższego czasu, po tych trzech pierwszych emocjonujących wydarzeniach, nic się tutaj zupełnie nie wydarzyło. Ale dzisiaj niezwykle przyjemnie się chodzi. Zresztą słyszycie, ptaki ćwierkają, słonko świeci. Nie szkodzi, niech sobie świeci. Nawet jak to dla pstrągów nie za dobrze, to niech sobie świeci. Chociaż z drugiej strony nie za dobrze. Może to dzisiaj przy łowieniu nie za dobrze, że słońce świeci, ale woda niech się grzeje i temperatura wody rośnie, to będzie powodowało, że z wypadu na wypad będą coraz aktywniejsze te ryby. Pamiętacie te czasy, jak kiedyś handmade kosztowało 8 zł? No to właśnie zakładam z czeluści mojego pudełka woblerek czepizurek, którego kiedyś kupiłem za 8 albo 10 zł, nie pamiętam. Ale teraz za 8 zł to kotwic by nie kupił, żeby go uzbroić. A może trochę przesadziłem. Ale wiecie, tankowałem dzisiaj, także No to kolejny taki woblerek, który gdzieś tam wyjęty został z głębokiego pudełka. I kurczę, podoba mi się on. Podoba mi się. Głębiej idzie niż tamten. Na poprzednim filmie też mówiłem o takim woblerku, którego swego czasu bardzo mocno eksploatowałem, często nim łowiłem. A potem gdzieś tam się ukrył w tym pudełku i po niego nie sięgałem. I to jest następny taki przypadek. Zresztą jak wam powiedziałem, no leży już jakieś 10 lat w pudle. Parę ryb złowił. A potem człowiek się zachłysnął nowinkami i trochę mu odpuścił. O kurczę, pięknie pracuje. Ciekawe, czy ten pan jeszcze robi woblery. I chyba najładniejszego pstrąga, jakiego złowiłem tym woblerkiem, to właśnie w tamtych czasach na Łupawie, z tego co pamiętam, no ryba grubo ponad 4 dychy, ale też no te pstrągi z Łupawy to często z takimi wielkimi czerwonymi kropami. Jedno z piękniejszych pstrągów, jakie w życiu łowiłem, się łowiło na Łupawie. Chociaż teraz tak myślę, że chyba na lokalnej rzeczce miałem na niego też 50. W domu wrócę, prześledzę galerię, jak faktycznie tak było, to wam zamieszczę zdjęcie tej ryby. Tak, to mi się kojarzy, że to był luty, jakoś początek sezonu i dobra ryba była. No i wygląda na to, że te ryby trochę ze mnie zadrwiły, bo od 2 godzin nie dzieje się zupełnie nic, a przez pierwsze 15 minut miałem 3 kontakty z rybami i nawet zdążyłem już uwierzyć, że niezły ze mnie zawodnik, ale nie martwcie się, ryby sprowadziły mnie już na ziemię. Do tego w pogodzie mam wrażenie, że bitwę toczą zima z wiosną, bo jak tylko słońce zajdzie, to robi się całkiem chłodno, a ja już chciałem zrzucać kurtkę do samochodu. Idziemy kawałek niżej, woda zrobiła się ciutkę trącona, także przy tym słońcu to nie musi rokować źle i ryby może znowu odpalą. Ja naprawdę uwierzyłem już po tych pierwszych 15 minutach, że to będzie takie wiosenno-letnie łowienie, że kurczę, tutaj będzie 10 rzutów, tutaj jakieś uderzenie, tutaj branko, tutaj ryba. Tak to po prostu wyglądało i zaczynam mnie zastanawiać, co to się stało. Czy po prostu akurat miałem taki fart, że trafiłem na 3 aktywne ryby i po prostu je sprowokowałem do brania, czy może po prostu była to końcówka okresu, w którym one żerowały, a teraz przestały i I znowu zaczęła się rzeźba. Pogoda trochę się zmieniła mimo wszystko, bo zaczęło, jak słyszycie, dość mocno wiać. No, może bez przesady, nie wieje mocno, ale no, wiatr jest odczuwalny. Teraz założę woblerka znów takiego do zadań specjalnych. I co ciekawe, jest to woblerek wykonany przez mojego kumpla. Przez mojego kumpla Michała na moje życzenie. Mniej więcej powiedziałem mu, jakiego bym chciał woblerka, w jakim kształcie, w jakich kolorach, w jakiej długości. No i Michał zrobił mi taki woblerek. No, on się okazał skuteczny i trochę ludzi już na niego łowi, także serdecznie Cię pozdrawiam, Michał. No i teraz trochę połowię na to, co wystrugałeś. Siedzi, ależ to jest wielki, ależ to jest wielka ryba. I to jest chyba tęczek, tak jest. Ale klamot. Ależ delikatnie uderzył. Zobaczcie, co się dzieje. Piękna ryba. Wziął tego woblera w połowie tutaj, w pół. Jest. O, ależ piękna ryba. Ależ piękna ryba. <laughs> Tyle, co powiedziałem o woblerze od Michała. Proszę bardzo. Tylko kółeczka łącznikowe muszę lepsze zakładać, bo <laughs> urwał po prostu, wyrwał tą kotwicę. No przyznaję, że się trochę tej ryby tutaj nie spodziewałem, a przede wszystkim nie spodziewałem się ryby tych rozmiarów. To jest piękny, piękny tęczek. Chyba samczyk, bo też lekka kufa się tutaj rysuje. Na pewno, <laughs> kurczę, około 2 kilo ryby. No i no co, no taki bonusik też bardzo cieszy, szczególnie, że ma ponad pół metra.
No i popatrzcie na mnie, tak wygląda wędkarz. Spełniony wędkarz, zadowolony i wędkarz, który ma jeszcze 2 godziny czasu, żeby coś dołowić. Lecimy dalej. No i w fartownym woblerku złamaną kotwicę wymieniłem. Także założyłem też mocniejsze kółko łącznikowe. I co ja mogę powiedzieć, Michał? Teraz pozdrawiam Cię jeszcze mocniej. <laughs> Łowimy. No muszę przyznać, że zdecydowanie spodziewałem się potoka, ale nie mam absolutnie nic przeciwko takim niespodziankom. Niech się zdarzają, niech będą tak waleczne i tak duże. No bo to chyba największy tęczak, jakiego w życiu w rzece złowiłem. Co innego na takich łowiskach troudare, ale to zupełnie nie mój klimat, nie moja bajka. Zdarza mi się co jakiś czas tam łowić, ale to raczej w zimę spod lodu. Natomiast no, to jest prawdziwa siła i to, co jest ciekawe, to taka ryba, a branie takie delikatne, że w zasadzie to on tak bardzo miękko tego woblera chwycił w pół zacięcie, no i wojna. No dobra, przyznaję, że bitwę na pogodę to wygrała zdecydowanie wiosna, jest cieplutko teraz. No ale kurtki już do samochodu nie zrzucę, bo jest kawałek drogi. Ten wiaterek robi teraz robotę taką dobrą, bo troszkę mnie chłodzi. A z drugiej strony nie do końca mogę sobie trafić tam, gdzie bym chciał. Tutaj znów mamy taką prostkę z taką rynną przez środek rzeki, która jest dość głęboka. Prowadzę woblerka no, głęboko schodzącego, tylko co jakiś czas gdzieś tam coś puknie na dnie. Także jest tutaj kawał rynny, no i woda jest wolniutka, także myślę, że my tutaj mamy szansę na kawał ryby. Ten woblerek fajnie odchodzi na boki, natomiast no to nie jest w tym momencie najbardziej pożądane, bo tutaj jakieś wypłycenie, tu kołek i muszę mieć takiego woblerka, który no nie zrobi mi czegoś niespodziewanego. Takie niespodziewane myki są fajne z perspektywy ryby, bo no właśnie one prawdopodobnie najskuteczniej je prowokują do brania, ale tutaj no trzeba mieć jednak pełną kontrolę nad tym, gdzie się tego woblerka prowadzi. Także wracam do takiego, który jest dobrze ustawiony. I to jest właśnie ten woblerek, który dzisiaj przyniósł no piękną rybę. No i muszę przyznać, że to słońce w tej kurtce trochę mnie już zmęczyło. Obrałem kierunek samochód. Jeszcze pewnie po drodze parę rzutów W kilku miejscówkach oddam, natomiast no nie mam też dzisiaj czasu do końca dnia, także powoli będę kończył dzisiejsze łowienie. Zapowiadało się świetnie, 15 pierwszych minut to w zasadzie można było powiedzieć, byłem pewny, że dzisiaj będzie wyłowione się za wszystkie czasy. Natomiast no jak to z rybami bywa, potem mozolna orka i na szczęście sami widzieliście, ten tęczak znacznie podratował tutaj sytuację, więc no bez dwóch zdań jestem zadowolony, jestem szczęśliwy. Natomiast czy pstrągi ruszyły już na dobre? No nie, nie po tym wypadzie nie dam wam jednoznacznej odpowiedzi. Natomiast no też nie mam dzisiaj na tyle czasu, żeby zostać tutaj do wieczora. A mamy środek dnia, no i mamy lampę, także umówmy się, że pogoda pstrągowa nie jest. I wieczorkiem może znowu zacząć się dziać to, co działo się rano. Szkoda, że nie byłem trochę wcześniej, bo myślę, że to jednak pora dnia spowodowała, że te ryby były mocniej aktywne. Ja mówiłem o tym, że to słońce było takie jeszcze no nie w pełni, a co za tym idzie, woda nieprześwietlona, co mogło po prostu powodować, że te ryby były aktywne i żerowały. Następnym razem widzimy się znów pewnie na pstrągach. Pozdrawiam Was serdecznie, do następnego. Cześć!